Spóźniłem się, no ale muszę, muszę, bo się uduszę. Zrobimy speedrun. O! Typowy streamer. Dobra, podpalenie blat.
O kurwa mać!
Co jest ty?
O kurwa!
<laughs> Yo! Yo!
Ja pierdolę!
Na podłodze się pali normalnie.
kurwa. Ja pierdolę, pali... Ja pierdolę, poczekaj, kurwa!
No to mocne, mocne. O. O, ja to... Ja, ja na tym byłem na żywo, ja na to głosuję. To było takie zajebiste.
Misio goni, misio nie goni. Już wątpię, żeby był taki uparty.
Nie, nie biegniemy z shiftem, moim zdaniem nie biegniemy. Chociaż dobra, chuj, możemy z shiftem, możemy z shiftem. No dobra. To jeszcze raz timing i koluj turę. Niech Bagieta potwierdzi, że kuma. Na prosto myszkę nakieruj.
<laughs> Nie. <laughs> Aż nie wiem, czy nie zagłosować na to. <laughs> Rizzler roku.
Przepraszam, co robisz wieczorem?
Chyba nie usłyszała. O mamon.
Oh, nice. How, how
Say, how do you say I love you in Polish?
Kocham cię.
Please. What?
Kocham cię.
Co jest?
Kocham cię. It's love. I love you in Polish.
Kocham cię?
Kocham. K. K.
Ko.
Ko.
Kocham. Kocham cię.
Ko. Like K O. K O. Ko.
Okay, okay. Kocham cię.
Oh, yeah, yeah, yeah. Exactly.
Ah, that's cute.
Kocha cię.
Ooh, where you from?
Thank you.
Where you from?
I'm from France.
Oh, parlez français? <laughs> Kurwa.
Nie odpowiedziała mu.
Ale mnie kocha, kurwa, widzicie?
A co odpowiedział po francusku, wie ktoś może? Bo mu już nie odpis... Nie, mu już mu nie odpowiedziała na to, co powiedział.
Wojtek, ja nie piję, u nas w domu się nie pije alkoholu w czasie świąt.
On tam miał wlany soczek, nie wolno. Kurwa, ale głośne.
Co jest? A nie, myślałem, że na browara chcesz? Nie, nie, jakie browary, kurwa? Masz glo? Kurwa, jakie żebrem? Masz, masz glo? Glo, masz glo? Mam. Nie pierdol.
Teraz to już nie wiem. Co jest, stary? Że on powie... <laughs> że on... ktoś pomyślał, że jest bezdomny.
Czyli coś na... O kurwa, ciężkie się trafiło. Myślę, chwila. Oszą. Tak jak sklep Oshi. Oszą. Czyli na E macie po powiedzieć coś.
Ty się dobrze czujesz?
Tak.
Jak oszą na E?
No oszą się kończy na E. Kurwa, czekaj, bo nie mogę pojechać.
Oszą się kończy na E?
No Oshi, osy, E.
Elegancki. No Oshin!
To Oshi czy Oszą?
Dobra, coś na I teraz. No oszą się mówi, ale Oshi się kończy na E.
Chyba osioł kuźwa jesteś, dobra, weź.
Dobra, chuj wi. No coś
Sobie myślałem, że nie warto chodzić na tej pierwszej linii w bilet t-shircie.
Ukrainiec.
Szczyty ma się żywy, może niech wieje, a ja jestem stary, nie wiem, jakieś dzieciaki narażają się na przeziębienie.
Dobra. Człowieku, to nie są, to nie jest żadna nowość, że ona nie umie mówić. Czemu to jest jako jakiś shot roku, człowieku? Weź ktoś, ej, ale w sumie spróbujmy to rozpracować.
Sobie myślałem, że nie warto
W sensie, że nie warto chodzić na tej...
chodzić na tej pierwszej linii w bilet.
Na tą pierwszą...
Warto chodzić na tej pierwszej linii w bilet t-shircie. Szczyty
Na tą pierwszą linię w t-shircie?
na tej pierwszej linii w bilet t-shircie. Szczyty ma się żywy,
Szyty mam cię...
może niech wieje, a ja jestem stary, nie wiem, jakieś dzieciaki narażają się na
Wieje, a ja jestem stary, nie będę się narażać na przeziębienie.
przeziębienie. Wrzuciłem dwa mediobiarski do schowka w
Mam dwa meble w mieszkaniu?
mieszkaniu. Mogę tego.
Nie rozumiem. Ale tylko połowę dałem radę. Tylko połowę dałem radę. Na pierwszą linię? Na pierwszą linię frontu, kurwa, w t-shircie. <laughs> No stary, nie warto iść na pierwszą linię frontu w t-shircie, bo cię przewieje, nie? <laughs> Zarąbiste. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
O kurwa! O chuj! Au! Ja pierdolę!
<laughs>
Nie no kurwa!
Jeszcze ta piosenka.
No nie!
Co jest, ty? Tak na drodze po prostu? Ale zobacz, jak głęboko, do, do samego dna jakiegoś, głębiny. Cały rower po prostu utonął. Jakby prezydenta broniła armia złożona ze stu tysięcy meneli, to Krzysiek bez problemu by się przebił. Co jest? Co to? <laughs> O jest! Ej, to był ten spray, co się na oczy daje jakimś tym? Gazem dostał?
To ja wam przecież... Siema, piona.
Oglądam cię od dzieciństwa!
To czyli, czyli od wczoraj?
<laughs> Co?
Ale to źle kliknąłem.
Kurwa, wy widzieliście kiedyś, jak świat wygląda?
A ty widziałeś, jak wygląda kobieta kiedyś?
Widziałem.
Ale go rozjeba!
A ty widziałeś, jak wygląda kobieta kiedyś?
Widziałem.
Widziałem. Kiedyś widziałem, jak kobieta wygląda. Gucio versus Karne zobaczę.
O skurwal. No niestety. Ale poleciało Beckham.
Co jest kurwa, gdzie to poleciało?
O skurwal. No niestety. Ale poleciało Beckham. <laughs> Źle. O!
Nie, on nie trafił nawet Nie uwierzyłbym, gdybym tego nie widział na własne oczy.
Jeszcze raz.
Jak to tak leci?
Karne.
Nie zapomnij tego chyba nigdy. Potworne pudło.
Ej, co tak zapieprza?
Bramka stała
No jak to tak leci?
Rzadko widuje się coś takiego.
Trafi.
On dobrze wie, ile zależy od tego strzału.
Cicho.
Może dać im zwycięstwo.
Prawo góra. Trzy, cztery, lewo góra. Kurwa.
Drałuję.
Jestem taki
Małe, czarne dziecko. No kto jak kto, ale tu chyba bardziej głodnego brzuszka wylosować nie mogliśmy. Także dla ciebie wędruje czterdzieści złotych obiad plus czterdzieści procent zniżki. Czyli za jakieś pięćdziesiąt pięć złotych możesz sobie zamówić jedzonko.
Ze wszystkich czatowników to jest tak mała szansa. Kurwa, to stary tego? Davida? Czemu?
Donate sześć dolarów amerykańskich od chłop.
Przechodziłem przez to samo i nawet z takiej sytuacji jest wyjście. Wyjaśniliśmy sobie wszystko, wzięliśmy rozwód i jestem szczęśliwy z moją kochanką. Widocznie żona nie była w stanie zapewnić ci tego, czego potrzebujesz. Nie jest ciebie warta.
<laughs> Co jest?
Nie no dobra, kto to?
Ale się uśmiecha.
Cię kręci, dobra. Dobra, ej, tu nikogo nie ma. O kurde, powiem tak. Przy zbrodni zostały ślady opon.
<laughs>
Co? Kurwa, co?
Ja już dałem głos w takim razie.
Znalazłem!
Ja już dałem głos.
Znalazłem! <laughs>
Ślady opon daje. O, streamer roku, w końcu, kurwa. W końcu dokopaliśmy się do streamera roku. No to co ja mam powiedzieć, nie? Co ja mam powiedzieć, nie? Tutaj nie ma żadnej konkurencji. Jaki next? Kto to jest? Young Multi? Nie słyszałem nigdy o tym człowieku. Mergani? Co to jakiś w ogóle? Kto to jest? Jakiś Grandy, Nitrozyniak? Ja nie znam tych ludzi, kurwa. Gucio. No Gucio. Gucio.